Are you a male or female?
I am email.
An email.
I am email, email, yeah.
A tak na serio, chodź pokażę Ci, jak stworzyć taką stopkę w ciągu kilku minut. Wejdź na stronę signature hound kropka com i tu będziesz mógł stworzyć właśnie taką stopkę. Klikamy w prawym górnym rogu utwórz bezpłatne konto. Po utworzeniu konta klikamy nowy podpis. Tutaj wpisujemy nazwę swojej stopki i klikamy utwórz. I teraz tak, tutaj w pierwszej zakładce możemy sobie wybrać wzór stopki, czyli to, co tak naprawdę nam się podoba. Ja tutaj wybieram zazwyczaj Vertical dwa, taką wersję. Przechodzimy do personalnych informacji i tutaj uzupełniamy dane. U mnie, tak jak widzisz, wygląda to tak. Dodałem obraz, dodałem imię, dodałem e-mail, telefon. W kolejnej zakładce możesz uzupełnić logo. Tutaj rozmiar loga możesz sobie u-, określić, czy chcesz większe, czy, czy chcesz mniejsze. Tutaj stronę internetową i linki do social mediów, tak żeby to działało.